O nie, był sezon zimowy, ale o tym w ogóle nie wiedziałem, bo tu gdzie mieszkam w ogóle śnieg nie padał i potem się kwarantanna zaczęła i nie było nikogo, kto by mi powiedział, że zima się skończyła. O nie. No cóż, skorzystajmy z tej sytuacji i przyjrzyjmy się już ukończonym serialom zimowym. Przynajmniej będę w stanie za nie ręczyć, bo już je w całości widziałem. Tak więc oto moje trzy ulubione anime sezonu. Jeżeli gracie w J R P G tak jak ja, to będziecie nawalać gobliny, slimy czy jakiekolwiek inne rataty w lokacji startowej gry, dopóki nie będziecie mieć absolutnej pewności, że nadchodzący boss i każdy kolejny w sumie też nie będzie stanowił dla was żadnego wyzwania. Ten rodzaj rozumowania może nie jest w pełni oddany w Bofuri, ale jego rezultat wciąż się tu znajduje. Historia dziewczyny, która nie została przeniesiona do innego świata, bo akcja rozgrywa się w V R M M O, opowiada o tym, jak stała się największym koszmarem deweloperów, po tym jak na każdym kroku znajduje nowy sposób na przechytrzenie systemów gry i stania się niepowstrzymaną, jednoosobową fortecą. Nasza bohaterka Maple, nieświadoma jak wielkim wrzodem na dupie twórców się stała, kontynuuje swoją zabawę w tym nowo poznanym świecie gry, poznaje przyjaciół i ewentualnie tworzy swoją własną gildię. Podczas jej podróży będziemy obserwować przeróżne sposoby na przechytrzenie systemu, które wymyśla na poczekaniu, słodkie momenty przyjaźni, bezprecedensową rzeź wszystkich graczy, którzy ją napotkają i zaskakująco świetne sceny akcji, których nie spodziewałem się ujrzeć w anime, którego asem są słodkie dziewczynki robiące słodkie rzeczy. Bofuri to bardzo przyjemna komedia, której warto dać szansę, zwłaszcza jeżeli lubujesz się w R P G-ach. I sezon drugi też został już zapowiedziany. Chyba nigdy nie widziałem anime, które buduje swój świat jak Dorohedoro. Każda scena ujawnia nową informację, każdy kadr opowiada historię, każdy dialog skrywa sekrety, które zaczynają się układać w twojej głowie w coś, co przynajmniej wydaje się mieć sens. Dzikość i surowość, ale i ład i porządek w przedstawionej nam historii i wydarzeniach sprawiają, że Dorohedoro jest anime, którego nie da się mieć dosyć i które jest inne od wszystkiego, co do tej pory widziałem. Tak więc może spróbuję opowiedzieć, o czym to do cholery jest. Mamy dwóch głównych bohaterów, jaszczurogłowy Kajman i jego przyjaciółka Nikaido. Żyją oni w miejscu zwanym dziurą, do którego przybywa sporo czarodziejów, którzy trenują swoją magię na tubylcach. I nasi bohaterowie dali sobie za zadanie zwalczanie tych typów poprzez ćwiartkowanie na przykład. Kajman jest też w poszukiwaniu osoby, która sprawiła mu tą jaszczurzą mordę. Więc to są nasi główni bohaterowie po jednej stronie barykady. Szybko jesteśmy przedstawieni do duetu czarodziejów Shina i Noi, którzy pracują dla wielkiego szefa w świecie magów Ena. I przez połowę czasu ekranowego, jeżeli nie więcej, będziemy obserwować wybryki i poczynania tej grupy, która wykonuje zadania mające prowadzić do ostatecznego celu upragnionego przez Ena. Wiele razy nasze grupki wejdą ze sobą w kontakt i zaczną walczyć, czy wchodzić sobie w drogę. Będziemy świadkiem brutalnych potyczek i zwrotów akcji wraz z rozwojem fabuły, ale nieważne ile informacji zostanie nam pokazanych, tworzą one jedynie nowe pytania i nie dają żadnych odpowiedzi. Centrum tego anime jest zagadka głowy Kajmana, która jest uwikłana w intrygę większą niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić i dzieje się ona w tym organicznym, kreatywnym świecie wymyślonym przez autora. Jest to anime, które ciężko odstawić i łatwo polecić.
I naprawdę, naprawdę chcę kolejny sezon. Długo przed otrzymaniem anime Keep Your Hands Off Eizouken było mangą, która jest uniwersalnie kochana w branży anime, gdyż przedstawia ona proces kreacji anime tak, jak twórcy widzą go w swoich głowach. Nie jest to jedynie mechaniczny proces rysowania kolejnych klatek i pisania rzeczy na podstawie co jest w danej chwili popularne. Tworzenie anime zaczyna się od tworzenia twojej własnej wizji świata, która jest następnie odpowiednio modyfikowana i uzupełniana przez osoby pracujące nad projektem. Następnie przez niezliczone miesiące pracy te osoby dają z siebie wszystko, aby zaprezentować nam wizję, która miała początek w ich głowach. Keep Your Hands Off Eizouken skupia się na elemencie tworzenia świata i fantastycznych sytuacji, w które nasze trzy główne bohaterki się zgłębiają i wspólnymi siłami próbują przemienić w skończony produkt. Asakusa i Mizusaki są prawą półkulą mózgu odpowiedzialną za kreatywne myślenie i Kanamori jest lewą, odpowiedzialną za negocjacje i kontrolowanie załogi. Tak więc Eizouken skupia się na ograniczeniach, które trzeba nałożyć na kreatywność, aby ta była w stanie poprawnie funkcjonować i mogła nabrać kształt w postaci ukończonego projektu, oraz na logice, która idzie w tworzenie każdego elementu historii świata znajdującego się na ekranie. Weźmy na przykład działo termiczne, które bohaterki dały ich kreacji w odcinku piątym. Kiedy kwestionowana jest to logika za nim idąca, wyjaśnione nam jest, że jest ono inspirowane gatunkiem krewetki, która potrafi wystrzelić puls wody głośniejszy niż pocisk o temperaturze powierzchni Słońca. Jeżeli w to nie wierzycie, po prostu sobie wygooglujcie, jest to dokładnie to, co ja zrobiłem, kiedy o tym usłyszałem. Eizouken ujmuje pragnienie do wyrażania samego siebie poprzez medium, w którym chcielibyśmy to zrobić. I robi to w sposób, który uwypukla miłość do tego medium, którą ma w sobie oryginalny twórca, jak i reżyser, którym tak przy okazji jest Masaaki Yuasa, o którym mówiłem na tym kanale już niejednokrotnie. Zdecydowanie moje ulubione i najbardziej osobiste anime tego sezonu. To były moje trzy ulubione serie, ale jeżeli tyle wam nie wystarczy, aby zapchać wasz wolny czas, to polecę wam jeszcze Smile Down the Runway, anime o modelce za niskiej, aby mogła być brana na poważnie i projektancie za biednym, aby móc śnić. Ma trochę dużo wymuszonego dramatu, ale jeżeli przymkniecie na to oko, znajdziecie fajną shonenową historię. To byłoby tyle na dzisiaj. Jeżeli wy chcielibyście polecić coś do obejrzenia z sezonu zimowego, piszcie o tym w komentarzach. Możecie też napisać waszą opinię na temat omówionego tu dzisiaj anime. W każdym razie siedźcie w domu, oglądajcie anime, YouTube'a czy cokolwiek pozwala wam się zrelaksować i spędzić dobrze czas. Pa, hej i cześć.